Witajcie. Witam Was wszystkich w nowej serii na naszym kanale. Ja nazywam się Kuba i dziś chciałbym opowiedzieć Wam o historii, która wydarzyła się w pewnym domu. Historię, która przez jednych jest uważana za jedno z najlepszych świadectw manifestacji sił paranormalnych, a przez innych za jedną wielką mistyfikację. W 1977 roku do domu na ulicy Green Street 284 wprowadza się rodzina Hodgson. Peggy jest matką wychowującą czwórkę dzieci: Janet, Billy'ego, Johna oraz Margaret. Samej Peggy nie jest łatwo. Jest samotną matką. Całość wychowania i utrzymania dzieci tak więc jest jej odpowiedzialnością. Ale zgodnie ze starym powiedzeniem, nieszczęścia chodzą parami. Po dość krótkim czasie od wprowadzenia się całej rodziny do nowego domu zaczyna się historia, która zmieni ich całe dotychczasowe życie. 30 sierpnia 1977 roku. Wieczór tego dnia jest z całą pewnością tym, co cała rodzina zapamięta na zawsze. Wszyscy kładą się spać. W pewnym momencie Peggy słyszy przeraźliwy krzyk Janet. Dziewczynka twierdzi, że jej łóżko oraz łóżko jej brata zaczyna się samoczynnie trząść. Dzieci są przerażone, chcą spać z matką, lecz ta uspokaja ich, mówiąc, że to wszystko to tylko wytwór ich wyobraźni. Następnego wieczora o godzinie 21:30 Peggy słyszy dziwne dźwięki dobiegające z pokoju dzieci i postanawia to sprawdzić. Odkrywa, że komoda z ubraniami została przesunięta przez pół pokoju. Gdy próbuje ustawić mebel na swoje miejsce, ten przesuwa się w odwrotnym kierunku, w stronę drzwi. Cokolwiek było w tym domu, chciało za wszelką cenę jak najszybciej przerazić rodzinę, wywołać strach, a następnie karmić się nim.
Peggy postanawia powiadomić policję, lecz po przyjeździe na miejsce policjantka Caroline Hibbs jest świadkiem dziwnych zjawisk, jak poruszający się fotel lub też niewytłumaczalne dźwięki. Twierdzi również, że nie może nic zrobić, gdyż jest to poza jurysdykcją policji. Gdy wychodzi, słyszy za sobą wrzask. Wynoś się! Po tym, gdy policja nie pomogła Peggy i jej dzieciom, zdesperowana kobieta postanawia powiadomić media. Na miejsce przyjeżdża Maurice Graham oraz Douglas Benz, którzy są świadkami przerażających zjawisk, które dzieją się w tym domu. Peggy zwraca się również do Towarzystwa Badań Psychicznych w imieniu instytucji. Na miejsce przyjeżdża Guy Playfair oraz Douglas Benz. I to dzięki ich badaniom można było stwierdzić, że dom jest nawiedzony. Listopad 1977. Sprawa rodziny Hutchson jest znana już na cały świat. Dom zostaje uznany za najbardziej nawiedzone miejsce Wielkiej Brytanii. Telewizja BBC przyjechała zrobić materiał o rodzinie, lecz w tajemniczy sposób większość materiałów zostaje zniszczonych. Dlaczego? Tego nie wie nikt. Zgromadzony przez badaczy materiał wskazuje na ponad 1500 różnych zjawisk paranormalnych, od samoistnie wyginających się sztućców po dziwne krzyki, pukania, a nawet samoistne podpalanie się różnych rzeczy. Zauważają również, że dziwne wydarzenia koncentrują swą siłę na Janet, wówczas 11-letniej dziewczynie. Dziewczyna wpadała w dziwne transy, lewituje, mówi różnymi dziwnymi językami. Tak wspomina tamten czas. W tym samym czasie wyszło na jaw, że Janet i Margaret preparują część dowodów. Dziewczynki przyznają się do tego, ale same twierdzą, że sfałszowały bardzo mały procent tego, co udało się zarejestrować. W międzyczasie do domu na Green Street dociera Ed i Lorraine Warrenowie, którzy stwierdzają, że dom jest nawiedzony przez dwa rodzaje bytów: poltergeista oraz demona. Światło dzienne ujrzała również informacja, że poltergeist, zły duch, nazywa się Wilkins. Państwo Warren odprowadzili egzorcyzm, który okazał się jednym z najcięższych w ich karierze. 1980 i 1985. W tych latach dzieci opuszczały już dom, ale według ich relacji egzorcyzm przyniósł dwojaki efekt. Demon odszedł, lecz duch Wilkinsa już nie. Zjawiska straciły na sile na tyle, że aktywność nie przeszkadzała już nikomu z rodziny.
Można by pomyśleć, że to koniec historii nawiedzenia w tym miejscu, ale niestety to nie koniec. Po śmierci Peggy do domu wprowadzili się nowi lokatorzy. Claire Bennett oraz jej czterej synowie początkowo słyszeli tylko dziwne odgłosy, lecz już po kilku tygodniach duch postanowił zaatakować dzieci. Mówiły, że widzą dziwną czarną postać mężczyzny, lecz kobieta pewnie była świadoma historii tego domu i jak najszybciej wyniosła się stamtąd. Obecnie dom przy Green Street 284 jest zamieszkały, lecz obecni lokatorzy nie chcą się wypowiadać o aktywności tego miejsca. Mówią, że poradzą sobie sami. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich historii. Jeśli ktoś jest u nas pierwszy raz, to zapraszam do obejrzenia innych materiałów oraz zostawcie subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem. Do usłyszenia.